Proszę bardzo. Okej, tylko bez waty cukrowej. Nie jemy w kinie. Ale dopiero co ją kupiłam. Kurczę, ja też nie wejdę. Muszę wykazać się sprytem. Patrzcie na moje pompony. Jestem zwykłą cheerleaderką. Powodzenia, chłopcy! Wow, tak! Jeszcze ja. Ciekawy dress code do kina. Ale okej. Dzięki. Miłego seansu. Kolejny dzień, kolejna lekcja. Może cukier mnie pobudzi. Nie ma to jak czekolada. Na sam zapach ślinka mi cieknie. Hej, czy ja czuję czekoladę? Hm? Dobra, masz. Ale tylko gryza. Ej! Zjadłaś ponad pół. Pyszne. Dzięki. Serio? Nie wiedziałam. Mój batonik. Muszę to lepiej ukryć. Z dala od jej lepkich rączek. Tylko jak? Mam w sumie dużo kredek. I dzięki Bogu. Ułóżcie kredki w jednej linii. Połóżcie na końcu batonik i zawijajcie jak burrito. Nawet go nie widać. W końcu z nikim nie muszę się dzielić. Powodzenia, Bella. Hihi. Że też wcześniej na to nie wpadłam. Czy ja wyczuwam czekoladę? Nic nie widzę. Co? Nic tu nie ma. Chyba mi zmysły nawalają. Albo to migrena. Sofia, przyniosłam Raffaello. Cieszę się, że siedzę obok ciebie. Lepiej się rozpakuję. Oby nie było nudno. Na początek dawka cukru.
Dzięki. Strasznie ciężko się otwiera. Dawaj! Jakby było zaklejone. Wtedy Pangea rozpadła się. Naprawdę? Macie moje zasady za nic? O nie, bądź naturalna. Udawaj, że słuchasz. Co tu się wyprawia? Słodycze! Nie może ich zabrać. Normalnie serce mi stanęło. Gdzie to ja? To niesprawiedliwe. Balsam wygląda jak mój cukierek, ten sam rozmiar. Daj mi chwilkę. Najpierw otwórzcie balsam i wybierzcie łyżeczką zawartość. Jak będzie pusto, wsypcie słodkości do środka. Idealna kryjówka, prawda? Czemu ja na to nie wpadłam? Wow, to genialne! Ale dobre, od razu mi lepiej. Jak już mówiłam, pora na przerwę? Co za hipokrytka!
Ani kroku dalej, to imprezka bez jedzenia i picia. O nie, wyrzucił go za wnoszenie jedzenia. Co zrobić ze słodyczami? Zjem je wszystkie. Jakie pyszne. O, ukryję kilka tutaj. W rękawach i w skarpetkach. Okej, to na pewno zadziała. Wchodzimy na imprezę. Niech spojrzę. Ma pani przy sobie produkty spożywcze? Chyba pani żartuje, widzę słodycze. Słodycze to element kostiumu. Proszę się wynosić. Ach, czemu mi nie uwierzył? Hej, momencik, może wieniec z kwiatów mi pomoże. Okej, najpierw je rozetnę. Tak jest, teraz rozłożę je na części. Papa, kwiatuszki. No i proszę, to już ostatni. Został mi sznurek od wieńca. Rozciągnę go tak, żeby leżał prosto. Teraz oczywiście poprzyczepiam cukierki. Ułożę je równo wzdłuż sznurka. O tak. Tak, zapełnię nimi cały sznurek. Ile tu słodyczy? Pycha. Odpowiednio je pozaginam. Będą jak wstążki zwisające ze sznurka. Okej, dodam ich jeszcze trochę. Uwielbiam słodycze. A potem oczywiście przypnę kwiatki. W końcu musi wyglądać przekonująco, bardzo ładnie. Okej, chyba całkiem nieźle wygląda. Sprawdźmy. Tak, wyszło naprawdę ładnie. Jestem genialna.
Hej, mogę wejść na imprezę? To znów ta sama dziewczyna. Niech no się przyjrzę. Dobrze, piękna stylizacja, ale najpierw limbo. Przechodzimy, da pani radę. <laughs> Świetna zabawa. Matko, jakie to trudne. Muszę doładować energię słodkościami. Nic nie zauważył. Pyszności! Teraz mogę tańczyć do rana. Impra, impra, impra!
Ja strasznie się dłuży. W końcu przerwa. Od tego testu mam ochotę na jedno. Dobrze myślicie. Ulubiona guma do żucia. Tak ładnie pachnie. Tylko nie hałasuj. Powoli. Już widzę pazłotko. Jeszcze troszkę. Nie! Hm? Poproszę. Daj jedną. Tego właśnie się bałam. Proszę, zadowoleni? Nic mi nie zostało. Muszę sobie kupić nową. Ale mam inny pomysł. Zdejmijcie górną część markera. Wyciągnijcie wkład i włóżcie ulubioną gumę. Proste, ale genialne. Teraz nikt się niczego nie domyśli. Widzicie? Jak mysz pod miotłą. Ja tu nic nie mam. Fajna lekcja, prawda? Zauważy. Co przegapiłam? Ale nuda. Mogłam coś zjeść przed wyjściem. Nic straconego. Moje ulubione chipsy. Już mi ślinka cieknie. Czy jest coś lepszego niż... Co? Znasz zasady. Przepraszam. Zaczekam na przerwę. Tylko nie to. Nie masz zamiaru się słuchać? Nie. To wyjdź. Dobrze. Zjem gdzieś indziej. Głupie te zasady. Mam tu umrzeć z głodu? Zaraz, gdzie mój segregator? Uda mi się coś w nim schować? Tak! Opróżnijcie paczkę chipsów i odwijajcie ją w ten sposób. Musicie ją całkowicie odwrócić na drugą stronę. Weźcie dwa klipsy i przyczepcie do spodu. Włóżcie do środka chipsy.
Zawincie paczkę i zabezpieczcie kolejnym klipsem. Teraz załóżcie na koła segregatora i zamknijcie go. Jestem genialna! Zachowaj pozory. Bella? Nic tu nie mam. Dobrze, niech będzie. Szkoda, że pani Appleby nie wie, że Bella ją przechytrzyła. Tylko chrup po cichu. Widziałam to. Co takiego, Betty? Uczyńmy tę lekcję bardziej interesującą. Psst, chcesz trochę? Sorry, i tak nie zauważy. Strasznie dużo gada. Co to ma być? Idzie tu? To nie ja. Dobre, Sorze. Tylko nie słodycze. Co za frajer. Spokojnie. Sofia. Nie chcę ryzykować. Sofia, serio, nie chcę kłopotów. Więcej dla mnie. Muszę się skupić. Chwilunia. Czemu wcześniej na to nie wpadłam? Mam genialny pomysł. Weźcie taki przybornik. Teraz odrysujcie dno i wycinamy. Polejcie środek gorącym klejem, najlepiej takim zygzakiem. Potem przyklejcie do niego kredki. Świetnie! Przejdźmy do przybornika. Wsypcie cuksy do środka i przykryjcie kredkami. Gotowe! Może coś słodkiego? Niebieski jest najlepszy. Przykryj, zanim Sor zobaczy. Prawdziwe mistrzynie przemytu. Druga porcyjka.
Hej, Eli, spójrz. Widzę, ja też mam klej. Nie, spójrz pod zatyczkę. O, masz czerwony. Ja mam biały. Nie, Eli, patrz. To nie klej. Ciekawe, ile wyciągnę.
Ale fajnie się ciągnie. No, też chciałbym mieć taki szlamik. Ale się rozciąga. A teraz jemy. Fu, jesz szlamik. Ale dobre. Nie jedz tego, jeszcze się zatrujesz. Spokojnie, Eli, to nie jest szlamik. Patrz, wzięłam sztyft i wyjęłam cały klej. Widzisz? Ani śladu. Potem żelowe miśki. Rozpuściłam je suszarką do włosów. Zrobiła się z nich glutoplazma, <laughs> ale fajne. Potem, w kolejnym kroku, przysunęłam sztyft po kleju do miśków i wlałam je do środka. Wyglądają jak wielki glut. Aż po samą krawędź. Gotowe. Na koniec zatyczka. Wygląda jak zwykły klej. Patrz, ja też sobie zrobiłam. Bardzo lubię, jak się ciągnie. Ściskamy między palcami i jemy. Ej, połączmy je w jedno. Ciekawe, jak bardzo się rozciągnie. Bierzemy gryza? Co tu się dzieje? O, nic, to tylko klej. Klej? Od kiedy on się tak rozciąga? <laughs> Ups. Nagle okropnie zgłodniałem. Zaraz, mam ołówek. A gdyby był jadalny? Tak, spałaszuję go ze smakiem. E? Co on tam wyprawia? David, przestań! E? Co? Chcesz? Częstujesz mnie ołówkiem? Ołówkiem? A racja, wyobrażałem sobie, że to jedzenie. O, David, pokażę ci, czemu mój ołówek jest inny. Wzięłam oczywiście odrobinę czekolady. Potem nałożyłam na łyżkę i podgrzałam suszarką. Kiedy czekolada się roztopiła, wzięłam swój ołówek. Łatwo wyjąć z niego gumkę. Na końcówkę nałożyłam słomkę. Potem wlałam do środka roztopioną czekoladę. Uuu, jakie to apetyczne. Poczekam, aż stwardnieje. Tada! Czekoladowa gumka na ołówku. Rozumiesz, co mówiłam? Oby. Proszę, częstuj się. O, świetnie, dzięki Madison, jesteś super. Jakie smaczne, przepyszna przekąska. David, stój, reszta to zwykły ołówek. No tak, znowu zapomniałem.
A teraz schowam moje pyszne przekąski. Taśma to moja tajna broń. Przykleję paski taśmy do koca. Super! A teraz czas ukryć słodycze. O tak, ale jestem mądry. O, ktoś idzie.
Chyba śpi. Urocze. Wygląda jak mały książę. Co to? Mamo, kocham cię, jesteś najlepszą mamą! Och, ale z ciebie słodziak. Uff, było blisko. No dobrze, śpij spokojnie. Zgaszę ci światło. Poszła sobie? W końcu. Nocna uczta, to jest to! Ua! Oddawaj słodycze! Co to? A! Potwór spod łóżka! O, muszę schować się pod kocem, żeby mnie nie dorwał! <laughs> Ale łatwo cię oszukać! Tina! Przyznaję, to było niezłe. Masz trochę cukierków. Wow, mnóstwo skittlesów! Ale byłeś przerażony? Wow, gigantyczne zapasy! O, nie mogę ich chwycić tymi łapami. No dobra, trzymaj. Jej, cukierki! Ale pyszne!
Ach, nareszcie wyborna herbatusia. Uhu, w tak zwanym międzyczasie. Hej, David. Co? Też chcę się napić, proszę. A, no dobra. O, tu jest gorąca czekolada. Mnie, słodkie, uwielbiam słodycze. Już ci podaję. Hej, co to ma być? Wyjadłaś wszystkie cukierki. Dalej, oddawaj to, nie żartuję. Oddaj to natychmiast, mówię poważnie. Ugh, ale jestem na ciebie zły. Ale cukierki! No dobrze, weź je, skoro tak ci zależy. Uhu, dzięki, David. Świetnie, teraz nie mam żadnych słodyczy. Okej, nigdzie jej nie widać. Wślizgnę się do środka. Teraz wezmę paczkę żelkowych robaczków, które sobie schowałem. Tak, uwielbiam żelki, to moje ulubione słodycze. Cześć, David, mogę się poczęstować żelkiem, proszę. Ech, weź całą paczkę. Zabrała ją, tak jak planowałem. W czasie, gdy je pałaszuję, ja sobie wezmę ukryte słodycze. Wziąłem tubkę pasty do zębów i opróżniłem. Uch, co za żel. Tubka jest pusta, wyrzucę szybko pastę. A teraz wezmę swoje żelkowe robaczki i wsunę je do tubki. Pasują idealnie. Teraz nałożę nakrętkę i gotowe. Teraz moje żelkowe robale zawsze będą pod ręką. Tak, nie mogę się doczekać tych pyszności. Pycha.
Okej, schowajmy się tutaj. Uć, nie chcemy, żeby nas znaleźli. Dobra, mamy chleb, a teraz czas na dżem truskawkowy.
Wow, jesteś geniuszem! Ale to smacznie wygląda. Przepyszne. Tak, lepiej zobacz, co ja mam. Uuu, dżem w tubce po paście do zębów. Sprytnie. No to jemy. Co? Co to było? Tomas? Tina? O nie! Mama znalazła nas! Lepiej zobaczę, co oni tam kombinują. Kryć się! Nadchodzi! Jestem pewna, że ich słyszałam. Coś mi tutaj nie pasuje. Może jednak się myliłam. Skoro już tu jestem, to trochę się odświeżę. Co to jest? Aaa! Chwila. To dżem! Uch, Tomas, Tina! Mają poważne kłopoty. Okej, chyba sobie poszła. Wracajmy do jedzenia. Nareszcie. Ale pycha. Zasłużyliśmy sobie na to.
Ha? Okej, napiję się czegoś. Chwila. Gdzie się podziała kola? Nie wiem, o co chodzi. W takim razie chipsy. Zaraz, gdzie to wszystko znikło? Jake? Ech, tak, pamiętam. Zero jedzenia na lekcjach. I co ja zrobię? Czekaj, co ona je? Przecież nic przy sobie nie ma. Hej, gdzie jedzenie? Ha? To przecież zwykły zeszyt. Nie, spójrz do środka. Słuchaj, przyda się najzwyklejszy zeszyt. No i nożyk introligatorski. Teraz przy jego pomocy wytnij duży kwadrat i wyciągnij odcięte kartki. Widzisz? Miejsce na słodycze. Pasują idealnie. Wystarczy zamknąć. Voila! Częstuj się. O, ale to dobre. Uwaga, Belfer idzie. Macie tu jakieś jedzenie? Ha, chyba nie. Ach.
Rubryka z żartami jest przezabawna. Czy ktoś patrzy? Czas na małe co nieco.
Tato, gdzie jesteś?
Jasny gwint, dzieciaki nadchodzą.
Pomożesz mi powiesić ten obrazek w pokoju? Proszę, to zajmie tylko chwilkę.
No dobra. Daj mi młotek i gwoździe.
Super, dziękuję. O, owoce. Chętnie sobie zjem. Co? Tata ukrywa słodycze, ale jego zapas teraz będzie mój.
W porządku, gotowe.
O nie, wraca.
Zrobione, Tina. Twój obrazek już wisi.
Dziękuję. Jesteś najlepszym tatą.
Ale ona czasami jest dziwna. Okej, wracam do relaksu. Chyba nikogo nie ma w pobliżu. A, słodycze zniknęły! Tina!
Rozumiem. Tak, wydaje się logiczne. Tylko żuję sznurek od bluzy, nic takiego. Chwila. Czy Jake coś je? Muszę się przyjrzeć. Wygląda jak sznurek. Zaraz. Co to jest? Ładny mi sznurek. Jake, zakaz jedzenia. Dobra, sorki. I co teraz? Dalej jestem głodny. Mam pewien pomysł. Wezmę tylko łyczka wody. Jest taka pyszna, znaczy orzeźwiająca. Jake, wszystko widzę. Zakaz dotyczy też twojego kubka. No dobra. Że też ja go muszę pilnować. Sor przygryza marker. Ale mam pomysł. Czas na słodycze. Najpierw zdejmę zatyczkę zakreślacza. I wyjmę wkład z tuszem. Jeszcze końcówka. Jest dłuższa niż myślałem. Teraz czyścimy całość. Potem bierzemy cuksy. Wystarczy je wsunąć do markera. Pasuje idealnie. Zakładamy zatyczkę z powrotem. I gotowe. Nieźle, cukierkowy marker. Ale dobry. Mogę tak cały dzień. Jake.
Znowu jesz? Nie, sorze. Tylko przygryzam marker, jak pan. Ach, dobra, niech ci będzie. Okej, nie wierzę, że się udało.